Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj wyjątkowy dzień, bo jadę zaraz po budę dla Edzia. Wróciłem z nocki, chwilę się drzemnąłem i zaraz można jechać. Tylko kurkom dam o całą kapustę. Uważajcie, nie wchodźcie mi pod nogi. A macie tutaj sobie dzióbcie całą, żeby im właśnie dużo czasu to zajmowało, żeby im się nie nudziło. Niech sobie dziubią. Zrobię jeszcze tylko szybki przegląd, czy u wszystkich wszystko jest. I jedziemy w trasę. Kaczki i gęsi na razie opanowują, ale jak się kurom będzie nudziło, to one sobie tam będą dziubały. Jak tam u was wszystko w porządku? Sianko macie? O, paszy wam dam trochę i będzie luks. Dobra, maluchy wy to macie, bo wam przed chwilą wszystko uzupełniałem, jak tylko wróciłem z roboty. Krzywulec, wszystko masz, a gdzie bocianek? O, a bocianek samotnik, to nie bocianek, czy to bocianek? Już sam nie wiem. Nie, to nie bocianek, to kolega bocianka. A on tam chodzi, o. Ten podobny do niego, pewnie mają trochę wspólnych genów, tak by mogło być. No i dobra, jeszcze drugie pisklaki zobaczymy i można lecieć. A ty jak, wszystko masz? Masz, wody ci jeszcze starczy na dzisiaj. To dobrze, dobra, Edziu, jadę po twoją budę, ojejku. Widzę, że się cieszysz. A kominek wyczyściłem ostatnio, to im nasypię tu popiołu. Niech mają, kurki się ładnie niosą, bo jeszcze wczesna godzina. Dobra, można lecieć. Nawigacja ustawiona, można odpalać. Proszę, na strzała. No to w drogę, światełka i jedziemy. Pierwszy postój, zatankować trzeba do celu 206 km. Ogrzewanie muszę włączyć, bo strasznie zimno w środku. Chyba tak jest otwarte. No dobra, powinno grzać, bo skoro teraz nie grzeje, a to jest ten przełącznik do zmieniania. Zatankowane wyszło mi 43 litry, a przejechałem 500 km i z pełnego baku do pełnego baku to nieźle. O, trzeba tak zrobić, żeby ten się nie zamykało. No i ładnie, zamknęło się. Dobra, jedziemy dalej. To nieźle, poniżej 9 litrów na 100 kilometrów. Się naczytałem na internecie, że one po 12 palą, a tutaj 8 z haczykiem. To luks wynik. Co prawda bez obciążenia, przynajmniej dużego i tak dalej, ale i tak jest dobrze. Dobra, jedziemy dalej. Czas ucieka, dobrze by było jeszcze po widnemu wrócić.
I udało się, zajechałem. Patrzcie, jak Edziu się cieszy, że buda mu przyjechała. Miałem nagrać tam, jak stoi na placu, ale wyobraźcie sobie, na odpust trafiłem. Wiem, że dla niektórych to będzie dziwne, szczególnie z miast, ale są jeszcze rejony w Polsce i wsie, miejscowości, gdzie odpust to jest duże święto, bym powiedział, że porównywalne z Wigilią czy tam Wielkanocą. No i tam dosłownie 2 minuty, 2 minuty i zapakowane. Ale zaraz wam pokażę tyle, ile się uda na pace. 500 kilometrów prawie Lublin obrócił i bez problemu większego. Tylko perliczki mi chodzą za płotem. I po co wy tam wychodzicie? Tam lećcie. Lećcie w tamtą stronę, ja pójdę wam otworzę furtkę. Dziury połatane, to teraz im się wszystko kręci. Edziu! Edziu! Tu chodź, no. Dobrze, dobrze, dobrze. Poczekaj chwilę, niech one wlizą. Dobra, wlazły. Dobra, bo zaraz ciemno się zrobi, już się robi. Edziu, już ich nie goń, dobra. Patrz tutaj, co ja ci przywiozłem lepiej. Trzeba tylko te wszystkie pstryczki tu pootwierać. Z powrotem to bez postojów, bez gaszenia Lublina przyleciałem. Bo się śpieszyłem, bo właśnie tak myślałem, że coś tu może chodzić za płotem, bo te dziury połatane. A jeszcze tutaj trzymanie tak prędko. Dobra, teraz tutaj te boczki. Tutaj uwaga. Oto buda Edzia. No dzisiaj sam to na pewno jej nie wyjmę. Ona tutaj ledwo wlazła. Ale już wchodzimy na górę, to jest kawał drewna, naprawdę. Tutaj okienko mam, ale w kabinie. A już ciemno. Czy na dworze to nie jest aż tak ciemno, ale na pace to jest. O, dobra, jest światełko. Tutaj mam te okienko. Ale ten, no, co chciałem powiedzieć, ale w kabinie, bo zdjęliśmy z panem, żeby się gdzieś tu nie potukło w transporcie przy wkładaniu, wyjmowaniu. I patrzcie, tutaj taki przedsionek elegancki. Drewniana podłoga, to lepsza niż ja mam w chałupie. I tutaj mamy środek. Oczywiście, że tu wejdę od razu. O! Powiem wam, że... O! I swobodnie sobie tak siedzę. Powiem wam, Że jakby było trzeba, to ja mógłbym tutaj nocować. Jakby po mnie kto przyszedł, trzeba by było się schować, to najlepiej do Edzia, do budy i bym mógł tu sobie siedzieć. Nie jest źle, wszystko jest ocieplone, grube, elegancko. No i tutaj okienko, tu nie będzie wiało. To się normalnie zamyka na zawiaskach, na zasówkę. Ale jestem zadowolony, drewno zakonserwowane. Przed zimą można jeszcze machnąć jakimś czymś bezbarwnym, ale jedna warstwa chyba wosku takiego specjalnego czy oleju, pan mówił. Jak coś, to się jeszcze dopytam. No najlepiej to wygląda w całej okazałości na dworze. No ale to jak dobrze pójdzie jutro, bo to ze 3-4 osoby są potrzebne, żeby to wytargać. Ja nie będę samemu nawet próbował, bo to tylko poniszczę, to bez sensu. Edziu tu lata w koło i się przygląda. No przyglądaj się, przyglądaj. Jutro jak dobrze pójdzie, to będziesz się już mierzył w środku. Piękna sprawa ta buda. Żałuję, że pierwszego ujęcia nie macie takiego jak na dworze stoi. No ale co zrobić? No mógłbym dopiero jutro czy pojutrze ją nagrać, ale wiem, że dużo osób czeka na to i się zastanawiało, jak ona wygląda. To macie taką namiastkę, a jak ją się wyjmie i ustawi, o tam zamiast tej starej, to będzie dobrze. Tylko tutaj najpierw chcę wysypać piachu, wyrównać i dać te takie, no takie te płytki betonowe, one jakąś tam nazwę mają, na równo pod waserwagę i na to ustawić. Teraz mam już tutaj, mogę sobie każdy wymiar tutaj wziąć, dopasować to na spokojnie. Czy 2 dni w tą, czy 2 dni w tamtą, to nie ma wielkiej różnicy. No ale lepiej, żeby ona nie stała na ziemi, po co to ma gnić, ale patrzcie tu nawet podłoga, jaka gruba to jest aż dotąd. Wszystko jak trzeba. Dobra, bo ja gadam, gadam. A co tutaj się wyprawia? Tu jest dwójka maluchów. Co to za hałasy? Uspokoić mi się tu. A gdzie jest trzeci maluch? Ten ładny taki, siwy. Gdzieś powinien być, a gdzie w ogóle malutka jest? Może jeszcze nie przyszła, bo jeszcze parę kur chodzi. A bocianek? Bocianek na posterunku. A tu jest maluch. O, bardzo dobrze. Przykoleguj się do bocianka i się trzymajcie razem. Na razie go nie przekładam, bo malutkiej nie widzę nigdzie. Szukam jej i szukam. Malutka! Może jeszcze byś trochę posiedziała z tą młodzieżą. Nie? No chodź. O, chodź malutka tutaj do swoich dzieciaków, bo one tu bardzo za tobą piszczą. No, chodź maluszek, chodź. On jest taki bojaźliwy. Ucieka trochę z ręki, ale jest. Tu masz mamę, patrz.
O, Edziu, chodź, Edziu, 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 chodź, chodź, chodź tu. No. Edziu strasznie bardzo, znaczy strasznie bardzo lubi tego następny jego ulubieniec. Ten siwy oczywiście, bo on zawsze lubi najładniejsze kurczaczki i zawsze do niego tam zagląda, go obwącha i tak dalej. Tak się dziwię, co one tak do późna latają dzisiaj po dworze, a przecież ja dopiero furtkę otworzyłem, one na zielonce dzisiaj nie były. To która tam bardzo lubi, to jeszcze przyleciała podziubać, ale zaraz będzie całkiem ciemno, żebyście do kurnika trafiły, żeby było 44. Perełka poleciała zobaczyć. Sąsiad zaszedł zobaczyć budę. No i tutaj dumaliśmy, jak to ustawić, jak to zrobić. No jedno wiadomo na pewno, że trzeba tam piachu wysypać, wyrównać i zrobić te bloczki betonowe. Tak rozmawiałem z sąsiadem, sąsiad mówi, że lepiej na bloczkach betonowych, bo wtedy nie będzie mokło od dołu, a na wylewce będzie mokło i gniło. To chyba tak, zawsze tam trochę powietrza będzie, centymetr dwa nad ziemią wtedy będzie buda. Od spodu nie powinno ciągnąć, bo tutaj jest grube, a tamto jest w ogóle jeszcze grubsze z tego co widzę. To nie powinno mu ciągnąć nawet jak będzie te 2 centymetry nad ziemią. Piach już załatwiony, bloczki się kupi, a jak to się wyjmie, no nie wiem. Może przyjedzie parę osób, to w parę osób, albo jakoś będziemy kombinować z jakimiś, wiecie, podkładkami, belkami, jakoś się zrobi. Dobra, trzeba kury policzyć, bo tu już ciemno, wszystkie się zeszły. Czy wszyscy są? Jak nie ma kogoś, to niech ta kura, co siedzi obok, da znać. Dobra, gęsi 3, kaczki 4, bocianek się na górę teraz przeniósł. No dobra, to liczymy, policzę, to się włączę. No i elegancko, znowu 44, a patrzcie jak krzywulec śpi. Krzywulec zawsze jemu tak skrzydło odstaje i sobie tak śpi, śpi, krzywulcu śpi. Zobaczę tylko, czy nie masz jakichś wszoł, czy innego tam dziadostwa, ale nie, wygląda wszystko dobrze, czyściutko tutaj masz, dobra, już cię nie stresuję. No to dobranoc. Jeszcze pisklaków nie pozamykałem z tego wszystkiego. O, zamknąłem za sobą drzwiczki, to Edziu tu nie wleciał, ale już liczy z zewnątrz. Wszyscy są, wszyscy, ale wy się tutaj grupujecie. Trzeba będzie wam tutaj ściółkę wymienić, widzę niedługo, bo już trochę zabrudzacie. Dobra, zamknięte i do drugich. O, a zanim do drugich, to zajrzałem do królików, a one już tu pusto miały. I w paśniku, i w karmidle. Dostały trochę marcheweczki i sianka. Wodę jeszcze mają, na razie im starczy. Jutro dostaniecie znowu coś. A ja lecę do tych następnych pisklaków, czy tam wszystko w porządku.
Co tam u was słychać? O, jak zwykle się palnąłem. I oczywiście Edziu musi tu zajrzeć. One tutaj już, kurka musi szeroko rozkładać skrzydła, żeby mogły się grzać. Dobra, Edziu, weź tą łepetynę. Edziu. Edziu, no, gratulacje. Dobra. Nie ma tu żadnego? O, jak Edzia się weźmie, to on zawsze pisklaka znajdzie. Kury, co siedzi na jajkach, to nie znajdzie. A pisklaka to znajdzie zawsze. Ale tak o, z kimś ostatnio rozmawiałem. A propos, że to strasznie dziwne, że te kury siedziały tutaj zaraz przy płocie, szczególnie ta, bo ta to wiem, gdzie siedziała. O, a tamtych drzwiczek jej nie zamknąłem. A Edziu jej nie znalazł, mimo że na pewno wielokrotnie z nim tam byłem, bo tam zbierałem przecież dla królików trawę i tam zielicho. I ktoś mi tak podpowiedział, że może kura tak ma naturalnie, że jakieś takie inne zapachy wydziela w czasie siedzenia na jajkach, żeby właśnie drapieżniki miały utrudnione zadanie, żeby ją znaleźć. Edziu, chodź. Już tam nie wyjadaj po kurczakach. Jeszcze trochę drewna, żeby w kominku przepalić, bo noce już chłodne. A tutaj tą plandekę można na razie zawinąć na noc. No nie mogę się doczekać, jak to się ustawi. Edek przyszedł ze mną do chałupy. Teraz z tym drewnem. Perełka nie wygląda na zachwyconą. To jest jednak perełki rejon. Ale Edziu próbuje ją przekonać, że wcale nie ma złych zamiarów. I perełka przed nim nie ucieka w ogóle w chałupie. Wręcz przeciwnie, Edziu się musi jej bać. Edziu już posiedział trochę więcej w chałupie. A tak to on 5-10 minut i zaraz chce uciekać na dwór. I zaraz zrobi się ciepło, będzie można kurtkę zdjąć i montować tego gniota. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Lecę to poskładać i spać, bo powiem wam, po tej nocce pospałem godzinę. Góra półtora i 8 godzin za fajerą tego wehikułu, tak za bardzo, bez przerw, bo mi się śpieszyło, żeby tutaj być, jak się będzie wszystko schodziło, ale wszystko się udało, na szczęście. Buda na miejscu, z której jestem mega zadowolony. No teraz to będą salony. O, pewnie nie widzicie, plandekę podniosłem. No dobra, nie przedłużam, lecę to ogarnąć i spać. Jutro niedziela. Wstanę rano, porządzę i pewnie pójdę dalej trochę spać. A potem spacer z Edziem, może jakieś grzyby? O, podobno są, cały czas grzybiarze się kręcą. To może coś znajdziemy. A na dzisiaj się z wami żegnam. Na razie, cześć!